Dzień dobry. Na wejście dopiero co odpaliłem streama i pierwsze co od razu jest Nexos zareaguj na kapitana Grima, więc może nawet uda mi się zrobić szybciej przed Asmon... Dobra, czekajcie, stop. Stop, nawet zobaczę. Asmon, Asmongold C P T Grim. Zaraz zobaczymy. Captain Grim. Moi drodzy, nie ma, patrzcie, zobaczcie, w momencie kiedy tutaj jest tego Asmongold Clips, moi drodzy, nie ma tutaj, nie ma re reakcji na, na nowego kapitana Grima. Jestem pierwszy, moi drodzy. Pierwszy przed Asmongoldem. Dobra, let's go. Let's go. E, Nunu, e, Nunuś. Dziękuję bardzo za Twitch Prime. Dzięki wielkie. Let's go. O, Lord Marogar.
Oh no, they're here.
O nie.
Come on, guys, pull now.
Uh, by the way, I think I believe
We're wasting time.
<laughs> Tak to wygląda.
What do you mean you're Marogard, do something!
<laughs> Marogar. O, Storm.
Are we, uh, uh, guys, can you kill the spike, please?
O.
Uh, I can't heal like this, and the other healer said they're going for a smoke.
Nie ma, trzeba parsy robić. Parsy!
Who the fucking heals you?
Healer, um, healer, hello.
What the fuck?
<laughs>
Guys, uh, guys, please, I'm dying. Just kill the spike. I can... What?
Has been kicked from the guild.
Uh...
<laughs>
Wait, what? Wait a second. <laughs>
Zginęli tutaj?
What the fuck was that?
<laughs> Oh my god.
I guess I was worrying for nothing. <laughs>
<laughs> Oh my god. O, o nie! Tam jest tyle mobów. Tam jest milion mobów dookoła. Tak, wiem. Ja tam właśnie farmiłem. O, wow. O nie.
I don't know. There's a lot of mobs and...
Yogg-Saron.
Shut up! Just go get it!
Szybko! Tam są takie gule, które mocno biją. O! <laughs> To jest dokładnie idealnie, dokładnie.
Ah, classic.
Klasy.
Thank you, hero, for aiding us in protecting the wildlife of Northrend.
Deatha.
Go now with our blessing and make nature proud.
I teraz przez przypadek zabiję jakiegoś kurde moba i go zabiją.
Hey, you bleeding muppet, how about we go shoot a bunch of fucking giraffes and shit?
<laughs> Tak. <laughs> Let's go!
Oh, sure.
osiem... Chyba ze sto dwadzieścia mobów trzeba wyrżnąć tam.
So that a species extinct. <laughs>
Oh my god.
Hey, um, what is Bobby up to? Haven't seen him at raid night for months now, and we're kinda short on people today.
Oh, uh, yeah. I'm not sure. Let me go check on him. Apparently, he's been here the whole time. Uh, uh Bobby?
O nie, on czeka dalej.
Huh?
No, please, I'm just trying to quest. Ah!
Oh, what the fuck, co jest?
Oh God, what are you doing, man?
What the fuck?
He was after my time-lost Proto Drake. I could tell.
<laughs>
It's mine! I'm sure my hunt will be over any moment now. It'll spawn any second now. Any second. Right over there!
I teraz Seregosa, czy jak to tam, kurde.
I mean over here! I mean over there!
Wait, no, no, no!
<laughs> Timeless Proto Drake'a oszalał.
Any second now! Any second now it'll appear before me!
Hey guys! Wait, oh my god, I just got the fucking dragon thing! It just spawned under me!
Fuck you!
Fuck you. <laughs>
I guess now I understand why they call it Time Lost Proto Drake.
Time Lost Proto Drake.
Get it?
<laughs>
<laughs>
Okay, I'm done. I'm just gonna have you guilt kicked and find a replacement. Wait, what? Um, that's the Horde area? You can't go in there.
Shut up! Oh, come on, let me in! Ah! Yeah, of course you play
<laughs>
Already get over there, you stupid Alliance idiot.
Horde. No wonder your parents are fucking disappointed in you.
Alright, that's it.
Wow! Ale to pięknie. People happy. Mmm, Wrath of the Lich King. Czy ja oglądam w ogóle w jakiejś, kurczę, jakości durnej? Jakoś dziwnie ten film wygląda.
It's so beautiful that I don't want to fight anymore. Yeah.
Aha.
Same.
Dobra, koniec, let's go. Oh, oh my god.
I need those amber seeds!
<laughs> Oh my god. <laughs>
That's right, champion.
On wszystko zaplanował.
Poop out those amber seeds. It's all going according to my master plan.
<laughs>
At this rate, maybe one day I will have an expansion of my own.
Oh my god.
<laughs>
<laughs> Jezu, cudowne. Jailer wszystko zaplanował, moi drodzy. Jailer, Jailer wszystko wiedział, te Amber Seedy, które musieliśmy wysrać. On to wszystko zaplanował. On specjalnie postawił je, miał agentów tysiąc lat wcześniej, żeby ustawić te jakieś sadzonki, które my zjemy, zjedliśmy po to, żeby wykupkać. Cudowne. Cudowny quest. Timeless Proto Drake, absolutnie zarąbista sprawa. Najlepszy, to jest najlepszy motyw, jak on tutaj próbuje przejść.
Um...
<laughs> Ile razy ja miałem tak, że właśnie wchodziłem do złego tego, wiecie, jak grałem na przykład hordową postacią i później po prostu wchodziłem do Dalaranu i pierwsze co to do Alianckiego i tak, dlaczego? A, i później to dopiero po sekundzie mam takie, o, shit. I to samo było w tym. I to samo było, tylko że, że gorzej, moim zdaniem, było w Mists of Pandarii, jak się do tych shrine'ów, Shrine of Two Moons i Shrine of Seven Stars. I jak źle poleciałeś, to się tam zarzynali po prostu. <laughs> Mega cudowne, naprawdę cudowne. Uff. Biedne, biedne Amber Seedy, które muszą wyjść.
No i ten questik, moi drodzy, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, tutaj Emmet Nessingware. Tutaj najpierw robimy questy dla tych y, druidów Deatha, którzy, wiecie, tam chronią życie i tak dalej. Cudowne, piękna sprawa. Później idziesz do zona obok, gdzie kurde tego, <laughs> gdzie normalnie lecisz ten, czekaj, what? A tutaj. I tutaj po prostu macie questy na zabicie chyba dwudziestu pan, czy tam dwudziestu pan, nie, dwadzieścia panter, dwadzieścia nosorożców, dwadzieścia żyraf, później dwadzieścia krokodyli i tak dalej. To chyba ze sto mobów trzeba po prostu wyrżnąć. Wyrżnąć, albo po trzydzieści nawet, już nie pamiętam, to jest kurde tyle. Cudowny filmik, naprawdę bardzo dobry. I przed Asmongoldem przereagowałem, zobaczcie, będę musiał się upewniać za każdym razem, czy przypadkiem on czegoś nie powiedział. Cudowny, cudowny, pozdrawiam Nexos Live. See ya!